Modlący się na brzegu ludzie dostrzegli płynący bezszelestnie kajak. Zaczęli machać do płynącego, a kiedy zaczął się od nich oddalać, skłonili się wszyscy nisko i trwali tak w pokornym ukłonie, aż zniknął im z oczu. Wiosłował dalej, w stronę widocznego coraz wyżej nad horyzontem słońca. Oddychał lekko, pełną piersią. Wciągał do płuc wilgotne, chłodne jeszcze po nocy powietrze, napawał oczy jaśniejącym na wschodzie blaskiem, który kładł się złotem na głębokim szmaragdzie wody. Wytężał słuch aż do bólu, by nie uronić żadnego dźwięku, którym jezioro, czy może już wypływająca z niego rzeka, przemawiały do samotnego wędrowca. A woda szeptała coś poufale, miękko, a wiatr raz po raz wtrącał się radośnie prychając i klepiąc jej fale, aż szły kręgi po wodzie. Wtedy mewy, jakby rozbawione jego żartami, wzbijały się w górę, rozbryzgując w srebrzyste kropelki spokojną taflę wody i zrywały boki ze śmiechu. Krajobraz znów się zmienił. Był jakiś inny, jakby nierealny. Na brzegu majaczyły niewyraźne kontury jakichś budowli. Zasmukłe na wieże katedr. A może to minarety? Ale skąd tu minarety? Rzeka zaczęła parować. To pewnie przez to. Ciągle jakieś majaczenia, pomyślał. A przecież już się całkiem dobrze czuje. Pochylił się lekko w kajaku i, wspominając dawne czasy, przyłożył się mocno do wiosła. Po jakimś czasie z porannej mgły wyłoniła się trochę staroświecka łódź. Stojący w niej starzec, dziwak zapewne, bo ubrany w jakąś długą szatę upiętą na ramieniu, zaproponował ni to z greckim, ni arabskim akcentem w głosie przewiezienie go za drobną opłatą na tamten brzeg. Człowiek w kajaku popatrzył na niego dobrotliwym wzrokiem i odparł, że da sobie radę sam z przeprawą na drugą stronę. Poza tym, powiedział, jestem goły jak święty turecki i nie miałbym ci czym zapłacić. Pożegnał uprzejmie staruszka gestem dłoni i odpłynął. Ten skłonił się wschodnim zwyczajem i długo jeszcze patrzył w ślad za znikającą we mgle białą sylwetką.
Gdy kajak dobił wreszcie do przeciwległego brzegu, słońce stało już dość wysoko. Dno zaszurało po kamieniach, a dziób utknął w splątanych korzeniach kosodrzewiny. Wędrowiec lekko i sprężyście wyskoczył na brzeg i rozejrzał się ciekawie dokoła. Znów doznał dziwnego uczucia. Wszystko tu było zarazem bliskie i obce, jak we śnie. No bo jak wytłumaczyć fakt, że płynął ni to po rzece, ni to po jeziorze, a gdy dotarł do celu, w wodzie odbiły się Tatry? Uśmiechnął się z niedowierzaniem. No, no, nie ma tak dobrze, żeby śmignąć z mazurskich jezior Wisłą czy Bugiem i jeszcze zakotwiczyć na Morskim Oku. To już sen na pewno. A tu jak na złość nie ma nikogo, kto mógłby go uszczypnąć. Zresztą, <laughs> nawet gdyby ktoś był, to nie wiadomo, czy by się zgodził. Machinalnie sięgnął po niewielki plecak. Z czułością popatrzył na spłowiałą od wiatru i słońca brezentową tkaninę. Ścisnął w dłoni sfatygowane rzemienie i z uśmiechem odłożył go na dno łodzi. Obok troskliwie ułożył wiosło. Pochylając się, dyskretnie musnął dłonią dziób kajaka, po czym mocnym, zdecydowanym ruchem odepchnął go od brzegu. Chwilę stał, patrząc, jak odpływa samotny, opuszczony, majestatyczny. Gdy woda wygładziła wyrytą przez kajak bruzdę, wędrowiec odwrócił się i ruszył przed siebie kamienistą ścieżką. Początkowo wznosiła się ona łagodnie, nie przymierzając droga jak na kalatówki, pomyślał, przywołując w pamięci swoje dawne wędrówki. W dalszym jednak biegu stawała się o wiele bardziej kręta i stroma. Miejscami przypominała mu podejście z Morskiego Oka do Czarnego Stawu, tym bardziej, że wokół roztaczała się urokliwa panorama gór.